Przepraszam, do Moskwy to którędy? Przepraszam, do Moskwy to którędy? Tam, dziękuję, spasiba. Najadę wasz kraj, będzie wojna, wojna będzie. Będzie wojna, wojna będzie.
Wojna jest kurwa całe życie.
Wojna będzie, najadę na Polskę.
No dawaj, dawaj.
Najadę na was, wojna będzie.
Nie dasz rady.
Ja nie dam rady. Wojna będzie, szykować się.
Nie, nie zobaczył.
Ej.
Ej, ktoś tam wo.
Nie, jakiś ciul. Zdrawstwujcie! Zdrawstwujcie! Którędy do Moskwy?
Proszę?
Do Moskwy, którędy?
Nie wiemy.
Nie wiecie. To najadę wasz kraj, wojna będzie. Wie pani do Moskwy którędy? Moskwa! Moskwa! Najadę na was! Na wasz kraj! Nie śmie- Teraz się śmiejecie, a później zobaczycie. Będziecie płakać. Do Moskwy! Najadę na was! Przepraszam, którędy na Moskwę?
W lewo, czyli prosto.
W lewo i czyni prosto. Dziękuję. Przepraszam, którędy na Moskwę?
Na gdzie?
Moskwa!
Moskwa?
Moskwa!
Ja nie wiem.
No.
To musi jechać. To trzeba jechać chyba tam.
Tam. Dobra, dzięki. Zdrawstwujcie.
Putin, Putin się zagubił?
Ha! Muszę zrobić rozeznanie, zanim zrobię najazd na Polskę. No tam pan kazał jechać.
No bo tam nie, bo kurwa, się wystraszyłem.
Mnie? Putina? Przecież ja dostałem yy, Nagrodę Nobla.
Tu trzeba do lewa, potem tam do góry, na Czechy i potem na Moskwę.
Uwaga, uwaga! Ważny komunikat! Najadę wasz kraj! Królewskiego apartamentu. Ma pani coś takiego fajnego? No. Nie ma nic.